A witam Cię serdecznie. Pokażę Tobie, jak pomalować fotel skórzany właśnie takimi tanimi farbami. Fotel skórzany, no ma drewno i ma taką poszycie skórzane u góry. No już Ci pokazuję, tak wybacz, że bo wziąłem drugi, już na dworze jest naszykowany. To jest takaż otoż skóra, taki oto drewniany podstawa, dość ciekawy. Dlaczego on? Kiedyś malowałem i pani chciała je wyrzucić. Po prostu zadzwoniłem do kolegi i ten kolega no, wziął sobie, ale mówi, że fotele mu się nie mieszczą. Chcesz, to bierz albo wyrzucam. No to wziąłem. A taka ciekawostka u tej pani była, że ja tapetowałem, tak? Tapetowałem i na tym fotelu cały czas siedział i na mnie patrzał taki pan. Wiecie, tam 5 minut, 10 minut dam radę, ale to już było kilka godzin. No i jakby tu go zagadać, żeby sobie poszedł. Mi się ręce trzęsą, tania tapeta, drze się mi strasznie. No i tak, czy jestem na Facebooku? Sam zagadał. No jestem, nie? Pokazałem mu ten Facebook. O, lubisz NASA? Mówię, no tak, lubię NASA, lubię takie fajne nowinki i w ogóle. No bo ja pracowałem w NASA, teraz jestem na emeryturze. Nie, no tak, byłem inżynierem tam od lunchu. No nie wiem, co on lunch podawał. <laughs> Nie, od startów. No to wtedy jeszcze SpaceX nie było takie słynne. No się pytam, a co teraz? Znowu na Księżyc? Nie, teraz SpaceX. Mówi. A, no tak. Tylko że to było kupę, kupę lat temu i mam te fotele z sentymentu, nigdzie mi nie pasują. Stoją w kuchni, a mam je tylko dlatego, że siedział na nim inżynier z NASA. No i pytam się, a ilu tam jest, panie, Polaków? No są, są, mówi, są. Tam u mnie jest chyba dwóch, mówi. No to ciekawe, a tutaj z tej Balimeny to ktoś jeszcze jest? Nie, nie ma, mówi. Z Belfastu był jeden tam dawno temu, a tak z Irlandii Północnej to nie było nikogo, nie? No to się mówię, kurczę, to jest miejsce dla mnie. <laughs> No, taka historia sentymentalna z fotelem, w którym siedział inżynier z NASA. Tutaj już tobie pokazuję, jest ta druga część skórzana. Tamtą wyniosłem. Ją też pomaluję. A dlaczego? No bo wiesz, to jest zniszczone totalnie. Tu jest kocem przykryte, żeby sobie usiąść. No i tak bardziej sentymentalnie, jak to jakościowo, bo chodzi o to, że te fotele do niczego nie pasują, a i tak leciały już na śmietnik dwa razy. <laughs> Także spoko, biorę. Bierzemy się za malowanie. Tu jest taka szuflada, nie? Będę malował później. A teraz to wszystko muszę wyczyścić, bo to jest strasznie brudne. No to co, myję denaturatem, a później malujemy.
Tak dzisiaj w ogrodzie. I tak pomału myjemy.
Na dworze ładniej schnie. W sumie można nawet nie przerywać. Standardowo 3 razy. Tutaj i tak będzie zakryte, ale pociągnę. Sąsiedzi wyszli, ognisko palą. Było tak fajnie, cicho. No trudno. Takie życie. Dobrze, że nie w bloku.
To już jest drugi raz, w ogóle nie przerywałem. Schnie od razu. Zaraz trzeci polecę, tylko że teraz tak mi się wydaje, że chyba grubiej było. Ale zaraz będzie trzeci raz i wszystko będzie w porządku. O ile mnie sąsiedzi nie zagłuszą albo nie zadymią, bo tam opony palą chyba. Tutaj w szufladzie są śrubki, ja je odkręcę. Przykręcę z powrotem ten otwieracz, może będzie ładnie wyglądał, zanim pomaluję. Są ciekawe rowki tutaj, takie frezy. Pomaluję to, to chwilę wyschnie i od razu mogę malować drugi raz, a fotel trzeci. O, fotel już wyschnięty. Fajnie idzie, nie muszę wszystkiego, no bo tu i tak będzie pokrowiec zakrywał. Zobaczysz. No, sąsiedzi się rozkręcili. Dwie opony poszły. Widzisz dym? To nie jest grill. Ale spoko, zobacz, jak ładnie wygląda już mebelek. Tego pomaluję trzeci raz i będzie wszystko w porządku. Już dosycha na dworze bardzo szybko. Także bierzemy się za robotę. To już malujemy drugi raz. Pomaluję to na samym początku, by zdążyło wyschnąć. I zaraz będzie trzeci. Tak oto już zostało pomalowane trzeci raz. Mam nadzieję, że wyschnie, będzie równie ładnie. <laughs> Sąsiedzi imprezują. Nie malowałem tam, gdzie nie trzeba. Tam w środku i tak będzie przecież cały fotel. To co? Widzimy się za tydzień. A jak będę malował te właśnie siedzisko skórzane. No to co? Na razie miłego dnia. Proste, nie?
Trzymaj się.